Cześć kochani, w nowym odcinku. Dzisiaj będziemy robić taki e, haul zakupowy. I słuchajcie, będzie to haul z lumpeksu. Nie pamiętam, kiedy byłam w lumpeksie. E, dawno, dawno temu jeszcze lubiłam sobie chodzić, bo pracowałam w centrum Poznania, więc tam tych lumpeksów e, było dość sporo, chociaż miałam i tak jeden swój ulubiony, który no niestety już zamknęli. Teraz jeśli chcę coś kupić, to zazwyczaj kupuję to przez internet, e, bo jest to oszczędność czasu. Ale ostatnio, słuchajcie, mówię, kurde, tak już zatęskniłam za tym, więc przejdę się, zobaczę. A z racji tego, że trochę tych ciuszków jest, to Wam je pokażę. Ogólnie za wszystko dałam pięćdziesiąt coś złotych, także naprawdę mało. Przechodzimy do pierwszej rzeczy. Pierwsza rzecz jest to taki sweterek. On się prezentuje tak, jest troszeczkę taki oversize'owy, no ale jak zawsze wkładam sobie sweterki w spodnie, czy tam spódniczki i wygląda już o niebo lepiej. Tak, wiem, że mam dwadzieścia osiem lat, ale dalej lubię motywy dziecięce. Kolejna rzecz, też kolor e, różowy, taki pudrowy róż. Ogólnie ten kolor jest mega ładny, bardzo lubię pudrowy róż. I drugą rzeczą, słuchajcie, ja już te ciuchy prałam, dlatego są na lewej stronie. Drugą rzeczą jest taka bluza krótka. Ogólnie teraz takie bluzy są na topie. Także widzicie, w lumpeksie również można się ubrać na czasie. O, proszę, dzień dobry, kto tutaj przyszedł? Hejka, hejka. I tak się prezentuje bluza, ona na dole też jest taka szersza. I od spodu ma takiego y, cicika przyjemnego, także będzie cieplutka, mimo tego, że jest krótka, to y, jest taka ciepluteńka. I co? Tutaj mamy kapturek, tutaj mamy sznureczki, żadnych y, nadruków nie ma, także jest taka o, po prostu zwykła bluza. Tu, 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 tu. Kolejna rzecz, no i tutaj już coś takiego e, sexy. Topik, który już zdążyłam uwalić tutaj podkładem, bo nagrywałam w nim TikToka. A, czekajcie, jego bardzo ciężko jest tak pokazać. Także pokażę Wam go na sobie. Topik wygląda tak. Oczywiście, tak jak Wam pokazałam, już uwalony, dlatego ja staram się nie ubierać białych rzeczy, bo ja jestem taką sierotką. No, na zakupy do Biedronki to tak średnio, ale do nagrywania jakiegoś TikToka yy, czy na imprezkę na przykład, to myślę, że jest super. Mieliśmy małą awarię, słuchajcie, Samuelek potrzebował pomocy. Yy, kolejny topik to coś takiego wiązany z tyłu i tutaj jest fajne to, że on ma taką podbitkę, także nie trzeba do niego nosić stanika. To, to znaczy ja muszę, bo mnie niestety natura nie obdarowała jakoś, wiecie, bardzo w tych sprawach, także mnie akurat stanik się przyda, e, ale można to nosić bez stanika. Ja Wam pokażę bez stanika. I ten topik prezentuje się tak. Sexy flexi, no troszeczkę więcej cycka by się tutaj przydało, no ale no nie mamy, na razie nie mamy jeszcze, więc wygląda to tak. Bardzo fajne ma z tyłu to wiązanie. Całe plecy są odkryte, także, także czadowo. Kolejna rzecz to jest taki sweterek. Taki zwykły, prosty sweterek, ale jest bardzo cieplusi. O, wygląda to tak. Ja ogólnie bardzo lubię takie duże swetry, którymi można zrobić tak, o. I wiecie, troszkę jak w psychiatryku. Jeszcze można oczywiście naciągnąć rękawy, jak jest zimno. O. Ogólnie zobaczcie, ja miałam taki sweterek, to znaczy miałam, mam go cały czas i naprawdę bardzo, bardzo go lubię, ale podobnego już nigdzie dostać nie mogłam, więc, a to już tutaj dziurawe jest, więc myślę, że te frędzelki tutaj po prostu sobie przeszyję tak samo, ale do tego nowego. Chcesz się przywitać, tak? No zrób hej, hej. Hej, dzień dobry. Co tam pan by chciał? Gdzie pan ma skarpety? Ej, skarpety! Gdzie są skarpety? Gdzie są skarpety? Di, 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 di. Nie, Samuelek też chciał być na filmie. Dobra, lecimy dalej. Następna rzecz to jest taka zwykła czarna koszulka, naprawdę zwykła czarna koszulka, którą kupicie za dziesięć złotych chociażby w Teranowej. E, także tu nie ma co pokazywać. Ja takie koszulki lubię pod e, bluzy. Kolejny sweterek. Ten sweterek już nie jest rozpinany, tylko jest... A! Chodź tutaj. Ten sweterek wygląda tak. Z tyłu y, dłuższy, z przodu troszeczkę krótszy, także na pewno będę go nosić jako tunikę, ale muszę pod to jakieś krótkie spodenki ubierać, żeby wiecie, nie było widać za dużo. E, no. Też jest taki oversize'owy, także można naciągnąć rękawki, o, jak Ariana Grande. E, także ładny, ładny. Lecimy dalej. Następna jest taka bluza. To akurat będzie bluza taka domowa. Nie rozumiem troszeczkę tego sensu, że cicik jest na zewnątrz, a w środku jest zwykły materiał, no ale okej. Bluza wygląda tak. Taka wiecie, tutaj kieszonka, tutaj jakieś nadruczki, tutaj kolejny, kolejny kwiateczek, pyk, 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 kapturek. Także po domku będzie e, fajna, fajna będzie po domku. Kurczę, nie widać mnie całej tutaj, nie mam jak stanąć. O.
Mega ładna. Też wydaje mi się, że y, taka na czasie. Ok, lecimy dalej. Tu mi jedna rzecz spadła. Kolejna rzecz to jest y, też taki topik. Mam taki już czarny topik, tylko on się troszeczkę tak rozlazł, zrobił się taki wielki. Z kolei w tego ledwo się mieszczę. Zmieściłam się, ale powiem Wam, no, na styka, więc wzięłam. <laughs> Już Wam pokazuję. Ok. I ten topik wygląda tak. Jego mogę ze spokojem nosić jako bluzkę, bo ten, który ja mam w domu czarny, jest krótszy, on gdzieś sięga dotąd i ma o wiele większy dekolt. Oczywiście różowy stanik pod to musi być, żeby nie robić wiochy tutaj z tym białym, ale po prostu nie chciało mi się teraz przebierać, dlatego stwierdziłam, że już Wam w tym białym pokażę, bo i tak już mamy końcówkę. Kurczę, cały czas było widać mnie tutaj z boku, a z profilu nie wyglądam za ciekawie, także troszeczkę zmieniliśmy ustawienia. I słuchajcie, na koniec mój faworyt. To nie jest żaden ręcznik ani nic, bo tak wygląda z daleka. To jest taki, o kurde, też na lewej stronie, czekajcie, muszę se przewlec na prawo. Ugh. I to, słuchajcie, jest taki polarek. On nie wygląda za efektownie ogólnie, ale on jest taki leciutki i taki milusi, taki ciepluzi po prostu. O, zobaczcie, on wygląda tak. I ja myślę, że będę go nosić po prostu nie jako bluza, tak wiecie, po, po domu, tylko jako kurteczka na wiosnę i jesień. To jest mój faworyt, naprawdę. Tylko po prostu siedzieć i się przytulać do niego. I jest mega leciutki. No i można się owinąć, czyli coś, co ja lubię. O tak, wersja z kapturem. Mega miluś. Będziemy nosić, będziemy. Napiszcie, czy podobają Wam się te ubrania, czy to był dobry zakup za, uwaga, około pięćdziesiąt złotych. I oczywiście napiszcie mi tutaj, czy chcecie więcej takich e, hauli lumpeksowych. Napiszcie, że chcecie, napiszcie, napiszcie, że mogła jeździć. Także jeżeli chcecie, to będziemy co jakiś czas e, taki właśnie odcinek nagrywać. Boże, jak mi gorąco w tym. Stawcie łapkę w górę i subskrypcję, a ja lecę dalej podbijać światło.